Dzień dobry.
Dzień dobry, o co chodzi?
No ja na badania do...
To proszę, to do mnie.
Tak?
Dobrze pan trafił. Tędy. No tak, tu. Mhm. Jak pan się czuje?
Dobrze.
No to zaraz się okaże. Pali pan?
Nigdy nie paliłem. Tytoń w ogóle mi szkodzi. Jakieś zawroty głowy mam. Nie no, poza tym tytoń zabija szare komórki. Nigdy nie paliłem. Nawet w szkole.
A pije pan?
Żebym sobie zdruzgotał wątrobę? Sąsiad pił i wiem, jak to się kończy. Nigdy. Nawet piwa.
A może wino?
Nie. Nie, nawet do obiadu. Jakiś mam wstręt w ogóle do alkoholu.
Dziękuję.
Już?
Tak. Prześlę panu później wyniki.
Dziękuję.
Kto tam następny?
Dzień dobry.
A, dzień dobry, witam serdecznie. Widziałem w telewizji.
Dobry. No jakoś ta komisja Nie zapeszajmy.
Jutro głosowanie w Sejmie?
Komisja przeszła, proszę mnie jeszcze nie tytułować.
Na pewno się uda.
Tutaj?
Tak jest, proszę bardzo.
Gdzie głowa?
A tutaj. Może na stopień by pan.
Tak.
Tak, tak. A jak pan się czuje?
Wyśmienicie, może boczkiem jakoś tak.
Boczkiem? Dobrze, dobrze, proszę bardzo.
Kaszlnąć?
Nie, nie, dziękuję. Może troszkę w prawo teraz poproszę pana.
Oddychać?
Nie, nie. Dobra, dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Panie marszałku, ten z pańskiej rekomendacji to no, zdrowy jak koń, ale szuja koszmarna. No tak, no. Gdyby nie te nowe urządzenia, to by pan marszałek musiał go przyjąć. I klopsik byłby niezły, za przeproszeniem. Przyślę panu te wyniki na odpowiednim formularzu. Tak, tak. Dziękuję.